Przemieszczamy się po Białymstoku.
Findet sich auf der rechten Seite.
Wyścigowym kierowcą dojechaliśmy do prokuratury w Białymstoku. Tu przesłuchanie Czujnego właśnie teraz w prokuraturze. Było przesłuchanie w tym, w, w, na policji, to teraz mamy w prokuraturze. Idziemy na prokuraturę, bo tak postanowili, tak postanowił prokurator i, i teraz tutaj się będą odbywały następne wydarzenia. Tak wygląda prokuratura w Białymstoku. Na żywo cały czas relacjonujemy. Udostępniajcie, bo musimy dokumentować to, co się tu dzieje w związku ze sprawą Marka. Jak widzicie, jest pan adwokat Jacek Ludziak. Czekamy. Czekamy. Z...
Zobacz, ile to jest wymiaru bez niesprawiedliwości. W jednym miejscu.
Tyle tabliczek jest?
Ja pitole, co?
No ja pitole, zobaczcie.
Rejonowa, rejonowa południe.
Tak, ty dotarliśmy na prokuraturę, bo będą dalsze czynności prowadzone. Nie można było skończyć na e, tym, no, na e, policji e, tyle czasu. No to trzeba jeszcze teraz na prokuraturę, żeby było wszelkim e, zabiegom stało się zadość, żeby służby milicyjne mogły wykazać się, u, mogły wykazać się maksymalną ilością zużytych procedur do tego, żeby paliwa, tak, ciągnąć.
Udawać, że pracują! Paliwa, energii, papieru, no i przede wszystkim roboczo godzin, za który przypominamy, że wszyscy płacimy.
Tak. Tak, już roboczo godzin spędziliśmy tu z pięć przynajmniej, albo i więcej. A tu można w ogóle wejść, czy nie ma? Czy nie wchodzi się?
Wielki bandyta Marek Majcher.
O, tak wygląda, zobaczcie, tak to wygląda. Nie, prokuratura.
Wejść to można, ale nie zawsze można wyjść.
Tak, słuchajcie, właśnie. Tak wygląda.
Kurczę, zakaz noszenia broni. To nie.
To nie, to nie wchodzi. No. Ale policjanci też mają zakaz taki?
To musisz oddać twojego usta.
Aha, dobre! Patrzcie, mówią, że ty, że Bawarczyk nie ma poczucia humoru. Słyszeliście? Ja mu, ej, Leszka, słyszałeś? Ja mam zakaz noszenia broni, to musisz oddać swoje usta.
No właśnie.
No proszę.
W prokuraturze jest ochrona. Niepotrzebni policjanci są.
Wyrabiasz się.
No. I jak zwykle w takich sytuacjach, jak widzieliśmy to już nie raz, kiedy obywatele gdzieś gromadzą się, żeby załatwić jakąś sprawę, oczywiście zawsze jest kontrola służb milicyjnych. I dlatego właśnie w ostatnim czasie służą te służby nie do strzeżenia porządku, tylko do kontrolowania, kontrolowania właśnie obywateli i, i tego, co oni działają.
Bicie kobiet, bicie kobiet. Mieliśmy tu w Białymstoku akurat e, taką sytuację, którzy policjanci pobili kobietę starszą. No.
Tak, jasne.
Tak. Ten. Muszę panów policjantów ostrzec, że byłem pierwszy. I co zrobię tutaj transmisję. Proszę mi nie wchodzić w kadr, bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro, ale udostępniam wszystko publicznie.
No jak? Tylko prawda ma sens. Tylko prawda jest ciekawa.
A saczki mają tak, że można nagrywać.
To wiesz, nie ma innego rozwiązania. Wszystko trzeba udostępniać i upublicznić.
Wszystko przejdzie do historii. I teraz tylko pytanie jest, kto będzie w tej historii bohaterem, a kto będzie, a kto będzie stał po stronie
Anty.
Bardziej policja lubi bić kobiety.
morderców. Po stronie morderców. Po której stronie stoi prokuratura? Adrianie, jak myślisz? Czy po tej, co stało ZOMO, czy po tej lepszej?
Bliżej pierwszej opcji. Biorąc pod uwagę, że w Polsce jest absolutnie sterowalną instytucją, która zarządza ręcznie polityk.
No właśnie.
Niejaki Zbigniew Zero, który jest ministrem niesprawiedliwości i prokuratorem, prokuratorem niezupełnie generalnym.
Ale co jest słabo bronił tę prokuraturę, bo tylko trzech policjantów, bo już szef idzie. Co jest słabo bronił tę prokuraturę.
Tak. Słuchajcie, więc widzicie, tutaj ta służby yy, misyjne.
Zbyszek rozbił tyle gangów, wyjaśnił tyle, tyle układów poprzedników, że po prostu aż telewizje nie zdążyły przerabiać tych
No.
Przede wszystkim kamery, kamery mają, nawet kamer nie mają.
materiałów za jego kadencji, co? Nie?
To co oni tu robią w ogóle?
No.
Możesz proszę trzymać?
Zbyszku, ilu wsadziłeś polityków tych, co tak grzmiałeś, że, że bandyci, złodzieje z Platformy osiem lat, przez osiem ostatnich lat.
Rozliczysz. No.
Zbigniewie, pochwal tam się. Ilu z nich siedzi?
Właśnie.
Bo już Zbigniewie to już ci leci, czekaj, który? Wybory dwa piętnaście, zaraz będzie sześć lat. To jest sporo czasu chyba na popracowanie.
I nikt nie siedzi, nikt nie siedzi.
Dzień dobry, to nie można wejść?
Dlaczego w takiej sytuacji?
Sytuacji.
Nowaka mi nawet nie podawajcie, że go rzuciliście razem tam z dogadanie z, z, ze skorumpowanymi Ukraińcami, żeście sobie wybrali chłopa. Nie żebym go bronił, bo on na to zasługuje, ale wy, y, nawet Tusk od niego wszyscy łapki umyli, bo poszedł układ, dobra, dajemy gościa, jest załatwiony temat, wszyscy mają sukces.
A nie, tam. Tak.
To nawet Nowaka mi nie wymieniać.
Tak jest, także to sukces.
Bo Nowak to się wdupił zegarkiem nawet zarządów swojej własnej platformy. Ja mówię o poważnych sprawach.
Mo, mo, Nowak.
Zbigniewie, ilu wsadziłeś poprzedników?
Tutaj mamy też,
Nowak jest.
ale też mamy tutaj poważną sprawę i panowie przyszli bez kamery nawet. Nie mają nagrania interwencji i tak dalej.
Ale za to my mamy kamery. My mamy kamery i pokazujemy, jak jest.
Dlaczego?
Ale panowie może są po naszej stronie, może przyszli z nami po prostu.
Mhm.
Na pewno.
Nie wiem, z nami.
<laughs> Adrian, ale tu są, zobacz. Nie, to myślałem, że to są kocyki. Ale to nie są chyba kocyki. Myślałem, że są, że tu jest areszt też.
Nie, to wygląda na jakieś...
Nie, no bo to wszystko chodzi o to, żeby jak, jakiejkolwiek były sytuacji, były tutaj sytuacje, żeby to zataić, bo nie mają kamer w ogóle.
Cześć, cześć, cześć. Wybacz, zrobiłem live.
Ale nic się nie da zataić, bo nasze kamery są...
A przy interwencji powinna być zawsze kamera włączona.
Nic się nie da zataić, bo nasze... O, ma, widzisz, ma gościu, o, pochwalił się.
A o, o, ale pan jeszcze nie nagrywa. Można by było dużo jeszcze zrobić.
Tak, ale... O, ale...
Na materiał, bo za nasze pieniądze.
Chciałeś, to masz. No, gościu cię nagrywa.
Pozdrawiam mamę, tatę i kurczaka.
Ale to nie idzie na żywo, tam. Tutaj idzie na żywo, tam nie.
Pozdrawiam wszystkich znajomych z Białegostoku, a przede wszystkim Rafała Gdejza.
Nie, zost- tak, zostawiłem
Tylko ja panu informuję, że jeżeli to zostanie udostępnione, udostępnione gdziekolwiek, to spotkamy się w prokuraturze.
<laughs> To jesteście w prokuraturze już.
No.
Słuchajcie, przypominam.
Gdziekolwiek osoba trzecia to zobaczy,
Przypominam, teraz jesteśmy pod prokuraturą okręgowo-rejonową w Białymstoku.
podać
Tu został przewieziony Marek na kontynuację przesłuchań, które miały swój początek na policji, a teraz tutaj zostały przeniesione <clears throat> no, do prokuratury. I tutaj się to będzie odbywało. Dalsza część, przypominam, Marek Czujny zatrzymany wczoraj wieczorem po demonstracji, jaka się odbyła w Białymstoku. Demonstracji pod hasłem Dzieci wracają do szkół. Bardzo fajna demonstracja, bardzo pokojowa, bardzo obrazowa, z mocnymi hasłami sprzeciwu wobec te, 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 tego, co się dzieje. I teraz po tej demonstracji, jak wiecie, wczoraj Marek został zatrzymany pod pozorem znieważenia jakiegoś tam rzekomego policjanta. I to wczoraj się niestety odbyło na oczach krótkiego live'a, po którym mogliśmy zobaczyć tutaj ustawkę, jaką znowu służby zastosowały wobec obywatela, wobec człowieka, który, który walczy o wolność, jest jednym z nas. I, i to się wczoraj stało wieczorem, tak żeby, jak wiemy, dzisiaj do rana przetrzymać Marka i go prze, prze, przemaglować z każdej strony, w, ma, w każdy możliwy sposób, jaki tylko służby naszego aparatu kontrolno-milicyjno-nadzorczego mają w swoich rękach. I tak to się dzieje. Maksymalne wydłużanie procedur, maksymalne wykorzystywanie wszelkich narzędzi za nasze pieniądze, ażeby pokazać wam, żebyście bali się sprzeciwić temu nierządowi, temu systemowi, który I nie tylko niszczy wasze zdrowie, ale również grabi i, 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 i rozwala to, co e, budujecie za własne pieniądze. Bo tak to wszystko wygląda w tym kraju i to nie od dziś. Nie od czasów koronapsychozy, tylko wcześniej. Ale teraz jak na dłoni widzimy, kto jest kto i kto się czym kieruje, kto, kto dokładnie o co dba i komu służy. Także pora, żeby te różnego typu trybiki na różnych szczeblach machiny milicyjno-kontrolno-nadzorczej, czy to państwowej, publicznej, samorządowej, administracyjnej, milicyjnej, no, spostrzegły się, gdzie stoją, bo czas się kończy, czas się kończy, dlatego apeluję do wszystkich o rozsądek i no, i, i, i próbowanie postawienia się po tej stronie, po której warto jest się postawić, patrząc z perspektywy przyszłości, bo w przyszłości, w przyszłości stanie po tej właściwej stronie no naprawdę może przynieść pozytywny wizerunek. A tkwienie w tym szambie, w tym zgniłym systemie i wspieranie go, im dłużej go wspierasz, tym dłużej, tym potem e, wymiar sprawiedliwości właśnie tobie wymierzy te wszelkie, wszelkie swoje, swoje e, możliwe kary i restrykcje. Także zastanówcie się, co robicie, przeanalizujcie, przeanalizujcie sytuację wokół siebie, no i podejmijcie odpowiednie decyzje, tak żeby nie było za późno potem i żeby nie płakać, że nie wiedziałem, stałem nie po tej stronie, co trzeba. A to się na pewno skończy, bo to musi upaść. Także słuchajcie, jesteśmy pod prokuraturą. Jak widzicie, są tutaj inni działacze, są media, transmitujemy to na żywo, idzie to w Polskę, także no, tego się nie ukryje. Prawda wyjdzie na jaw. I męczenie, inwigilacja i używanie wszelkiego typu narzędzi w stosunku do obywateli, którzy są niezadowoleni z tego systemu, nie pomoże wam w obronie tego, co upada. Więc yy, czekamy, jak będą jakieś informacje, słuchajcie, to znowu się połączymy, żeby nadać na żywo i, yy, i przekazać informacje. Mam nadzieję, że pozytywne. Mam nadzieję, że yy, tutaj yy, maksymalnie zgodne z praworządnością, jaką byśmy chcieli, żeby w tym kraju obowiązywała. Dlatego czekajcie na nasze relacje, zobaczcie.
Przypominam, strażnicy wolności kropka p l. Tam zapraszamy do subskrybowania naszego, naszej strony. No i oczywiście na naszą grupę na Telegramie. Strażnicy Wolności, największa grupa wolnych ludzi. Tylko i wyłącznie tam można wymieniać się bez cenzury informacjami na temat sytuacji bieżącej, na temat tego, co się dzieje w Polsce i na świecie, i dlatego zapraszamy serdecznie.
Bueno.
Połączymy się za chwilę. Na razie.
A jak się ten...
O!
A jak się pani czuje po, po, po niedzieli, po poniedziałku?